Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Bartek. Dzisiaj mam dla Was recenzję tego oto coolera, jest to dokładnie Silverstone Tundra TD02 Lite. Zapraszam. Na początek szybko przyjrzymy się opakowaniu. Zerknijmy sobie na dane techniczne, bo to jest najważniejsze. Rozmiary bloku 65 na 65 na 39,5 mm. Pompa 2500 obrotów, 12 V, 0,35 A. Wentylator oczywiście 120 mm. Prędkość wentylatora od 1500 do 2500 obrotów na minutę i to mi się już nie podoba. Jeśli w spoczynku będzie 1500 obrotów, to będzie naprawdę głośno. Głośność od 18 do 35 dB, 12 V, 0,3 A, 92,5 CFM, ciśnienie 3,5 mm słupa wody, 4-pinowe wejście PWM, radiator 273 mm na 120 na 27, czyli mamy grubość 27. Chłodnica to jest oczywiście 240 mm, czyli na dwa wentylatory 120 mm. Materiał aluminium, węże 310 mm długości i kompatybilność Intel LGA 775 115X, czyli 1150, 55 i tak dalej, 1136, 2011 i AMD AM2, AM3, FM1, FM2. Takie podstawowe informacje o chłodzeniu w różnych językach. Nie ma co tu omawiać. I tutaj także mamy wymiary, to co wcześniej mówiłem. Też nie będziemy tego omawiać. Zerkniemy sobie teraz do środka. Na początek mamy jeszcze piankę ochronną. Manual, czyli instrukcja instalacji. Dwa wentylatory 120 mm. Akcesoria montażowe. I oczywiście samo chłodzenie. Teraz sobie je wyciągniemy. Opakowanie idzie na bok. Omówimy sobie najpierw blok. Jest on wykonany z tworzywa sztucznego. Mamy miedziany blok. Nie jest on niklowany ani wypolerowany. Nic się w nim nie odbija. Tutaj jeszcze to powinno być podświetlane, zobaczymy z tego co czytałem. Blok naprawdę fajnie wygląda, podoba mi się. Mamy przewód. Nie jest on opleciony, ale jest czarny, trzypinowy, to jest do pompki. Węże są czarne, giętkie, powinny się dobrze układać w obudowie.
Tak jak wspominałem, 310 mm to jest długość i sama chłodnica tak wygląda. Finy są szeroko od siebie odstawione, sama chłodnica nawet jest cienka, do 27 mm tylko ma, więc wolnoobrotowe wentylatory bez problemu dałyby tu radę. Nie wiem, dlaczego firma zdecydowała się na ustawienie obrotów 1500 obrotów na minutę. Nie wiem dlaczego. Obroty 800, 1000 bez problemu by sobie tutaj poradziły. Zobaczymy, jak to w praktyce wyjdzie. Także teraz zamontujemy sobie chłodzenie i przejdziemy do testów. Już zamontowałem chłodzenie w komputerze, tak się prezentuje. Pierwsze, co mogę powiedzieć, to montaż jest bardzo prosty, nawet banalny. Chyba w większości takich coolerów gotowych all-in-one taki montaż jest łatwy. I następna rzecz, tak jak się spodziewałem, tak jak się obawiałem, wentylatory są bardzo głośne w spoczynku. Ich minimalne obroty to 1500 obrotów na minutę. Zobaczcie, jeszcze tutaj Wam pokażę. I to są najniższe obroty tych wentylatorów. Pod obciążeniem jest jeszcze gorzej. To teraz zmierzymy sobie głośność w spoczynku. Sonometr jest ustawiony w odległości 30 cm od komputera. 45,5 to była ta wartość najniższa i jest naprawdę bardzo głośno. Oczywiście tak jak każde chłodzenie all-in-one jest kompatybilne z pamięciami RAM oraz ze slotem PCI Express. Nie ma tu żadnego problemu. Oczywiście, żeby zamontować to chłodzenie, potrzebujemy dwa miejsca na wentylatory o rozstawie 120 mm obok siebie, ponieważ mamy tutaj do czynienia z chłodnicą 240 mm. I trzeba uważać niestety, jak się wkręca śruby, żeby za mocno ich nie wkręcić, żeby nie uszkodzić finów. Te śruby są praktycznie na styk, można powiedzieć. Także trzeba uważać przy montażu. Teraz przejdziemy do testów. Ok, lecimy z pierwszym testem. Jak zwykle procesor jest podkręcony 4,5 GHz z napięciem 1,185 V.
O, CCT już leci od 40 minut i maksymalne temperatury 69, 70, 70, 69 przy obrotach około 1800 obrotów na minutę i głośność 30 cm. 49,7 to była ta wartość najniższa, czyli jest naprawdę bardzo głośno, a tego można było się spodziewać. Jesteśmy już po testach chłodzenia Silverstone Tundra TD02 Lite i teraz czas na krótkie podsumowanie. Zaczniemy od rzeczy, które mi się podobają. Pierwsza rzecz to jest wysoka wydajność. Sami widzieliście na wykresach. Temperatury nie przekraczały 70 stopni, czyli jest naprawdę bardzo dobrze. Bardzo łatwa instalacja. Oczywiście jak to w każdym chłodzeniu wodnym, kompatybilność z pamięciami RAM i slotem PCI Express. Bardzo fajne, czarne, elastyczne węże. To też na plus. Następnie atrakcyjny wygląd, naprawdę bardzo mi się chłodzenie podoba. Najbardziej chyba podświetlane logo producenta, tutaj się producent naprawdę postarał. I na sam koniec jakość wykonania, tutaj producent tak się postarał. Blok jest bardzo dobrze wykonany, szkoda tylko, że podstawa nie jest wypolerowana na lustro. I teraz przejdziemy do rzeczy, które mi się nie podobają. O ile chłodzenie jest bardzo dobrze wykonane, to wentylatory już nie, są z tandetnego plastiku świecącego i on nie jest trwały.
Następnie głośne wentylatory w spoczynku. Nie wiem, dlaczego producent ustawił minimalne obroty na 1500 RPM. Dlaczego? Tutaj obroty 800, 1000 bez problemu by wystarczyły, a przez to, że jest 1500 RPM, jest bardzo głośno. I następnie głośna pompka. Pompkę można bez problemu podłączyć na 5 V. Sami widzieliście na wykresach, że wydajność jest praktycznie identyczna. Oczywiście jeśli Wam się film spodobał, to poproszę o lajka w górę, o komentarz. Jeśli nie subskrybujecie kanału, to zróbcie to teraz. I cześć, na razie.